Cześć, siemano, z tej strony Agro Płoszaj. Dzisiaj yy, witam Was na nowej serii, no, yy, nowej serii, czyli pokazywanie maszyn rolniczych z klocków Lego. Yy, zostawcie łapkę w górę i suba. Yy, no i przechodzimy do pierwszej maszyny. Pierwszą maszyną jest to zgrabiarka, zgrabiarka Pottinger obracana. Jeździć, jeździ. Nie będę już jej podczepiał do ciągnika. Inne podczepię, ale ten. Kolejnym taką rzeczą na gospodarstwie jest to widlaczek. Taki prosty. Tak podjechać ciągnikiem, zabrać i jechać. Kolejn, kolejną maszyną jest opryskiwacz. Opryskiwacz jest to opryskiwacz. Yy, opryskiwacz Pilmet, który jest taki. Rozkłada się oczywiście. Pyk, pyk. Pyk, szybciutko. No i długi jest. Jest długi naprawdę. Abym mógł bardziej go ładnie, bo ten. Tu ma do oprysków, żeby wlewać. Yy, podczepię go do ciągnika. Ciągnika oczywiście później też będę Wam położył do takiej trzydziestki. Tak jak widzicie, pryskać będzie pryskać. O. Dobra. O. Pryskać pryska. Więc lecimy do kolejnego. Do kolejnej rzeczy. A no i tak wygląda złożony. Składać, składa się normalnie. O, czekajcie, tylko, bo się rozwalił. Opryskiwacz. No, też przydatny w gospodarstwie. Też jest bardzo przydatny. No już tak jak widzicie, jest to ciągnik. Jest to ciągnik C trzysta trzy, Ursus C trzysta trzydzieści. Nazywamy go ciapkiem lub po prostu Ursus albo trzydziestką. Światła, filtr, komin, błotniki. Tu ma o, do podnoszenia. Bo jak agregat sobie podnosisz, to ten. No taki. Jeździ, jeździć.
Dobra. Kolejną maszyną jest to cyklop. Tak widzicie, cyklop. Podpory. Podnoś, jak coś bierzecie i po prostu ładujecie, to podpory się przydadzą. Obraca się, podnosi, klapa ten, no, taki jak ktoś nie ma tura, ładnie się przyda. Tutaj go położyłem, położymy, żebyście widzieli go. O, a opryskiwacz tutaj, jakoś tam, o. Więc taki cyklop. Kolejnym też jest to przyczepa, przyczepa metal fach, przyczepę, no każdy chyba wie. Przyczepa metal fach, no taka do przewozu zboża, pszenżyta, pszenicy lub kukurydzy też, no nie. Na kiszonkę czy jak. A, no i jeszcze tu ma zaczep, bo się urwał mi. Dobra, no nie. A, jeszcze nie pokazałem, jak jeździć tą trzydziestką z tą przyczepą. To już podczepiam. Tylko zaczep wezmę. Opa, dobra. Do tego. I tu mamy zaczep do trzydziestki też. On się włącza. No i ładnie możecie jeździć. No jest taką przyczepką. No i cyklop też podjeżdżacie. Se. Do trzydziestki na przykład podpory. To zamykacie i jeździcie. No nie. Podpory. Unosicie, odpinacie i jest dobrze. Dobra. Kolejną maszyną jest to agregat uprawowo-siewny z siewnikiem. Yy, agregat uprawowo-siewny jest to agregat uprawowo-siewny yy, Agromasz yy, D trzysta. Znaczniki światła oczywiście podnosi się. Ups, czekajcie. Tylko.
No tak jak widzicie. Tego agregatu nie podczepię, bo po prostu y, ciągnik będzie jeszcze jeden w drugim, w drugiej części i y, do sześćdziesiątki będzie za, za duży ten agregat, więc go nie podłączę. Albo y, za chwilę go podłączę. Kolejną maszyną jest to Ursus. Y, Ursus y, dziewięćset czternaście. O, to jest Ursus dziewięćset czternaście z pługiem pięcioskibowym. Z pługiem pięcioskibowym. Y, Unia Grudziądz. Tak jak widzicie, y, odepnę go se. Tylko czekajcie, zrobię cięcie i odepnę go, to podczepię pod siewnik. Dobra, już jestem. Teraz Wam pokażę z bliska pług Unia Grudziądz, pięcioskibowy. Nieobracany, tak jak widzicie. No i Ursus dziewięćset czternaście. Tu ma światło, zaczep i ten. O. A, no i tu ma belki. I tu zaczep. Nie wiem, czy ten zaczep będzie. Nie, wiecie, siewnika nie podczepię, bo jest za... On, zaczep jest tu wyżej. I dlatego. Ale Ursus jeździ, tu ma filtr oczywiście też. No i chlapa, chlapacze. No. Kolejnym ciągnikiem jest to y, Ursus y, C trzysta sześćdziesiąt, tak jak widzicie. Y, nazywany sześćdziesiątką lub Ursusem. Y, koguty są tutaj. Komin, napisy, błotniki, światła, tak jak widzicie. Teraz Wam pokazuję te yy, belki. No i jeździć, jeździ też. Odsunę trochę te maszynki już. O. Kolejną y, maszy-, maszyną w rolnictwie y, jest to y, kombajn buraczany. Kombajn buraczany jest to Neptun. Tak jak widzicie. Trochę bardziej Wam o tak dam. Jest to Neptun. Tu ma stopkę. Jeśli chcecie, to jest pozycja drogowa, jak jedziecie ten. A jak w pole, żebyście nie jechali kołem po ten, to rozkładacie tam. Za chwilę Wam pokażę. Tylko przesunę przy sześćdziesiątce, jak to wygląda.
Stopkę. Tu macie kółeczko, bo jak ominiecie burak, to po prostu to yy, orze. No nie. Tu macie klapę do wysypywania, tak jak widzicie, tu pyk, pyk, o, i wysypuje, podnosi, wysypuje. Tak jak widzicie. Zamykacie i tu macie ten. Jedziecie, jak rządek, to widzicie, kółko jeździe po burakach. A jak tak, to po prostu możecie jechać, a teraz kółko yy, nie jedzie po, po burakach, tylko po prostu zbiera buraki. No nie. To jest Neptun. Yy, już nie będę go przestawiać, tak przestawię go. Może. Tak. Yy, kolejny, no taka ważna też rzecz. W rolnictwie no to toczka. Jeździć, jeździ. I jeździ to ten. Kolejną maszyną jest to, kolejnym też jest to, yy, nie maszyną, tylko po prostu takim też, bo jak jedziecie gdzieś, no to maluch sto dwadzieścia sześć P. Można jeździć se fajnie tak. Więc to by było już na koniec, yy, na tyle. Z maszyn zapraszam Was na drugi odcinek, nie wiem kiedy wleci. Yy, no, za tydzień może. Yy, może wleci za tydzień. Więc dziękuję za oglądanie. I pa pa!